Siemano widzowie, z tej strony Fs Fan i dzisiaj kontynuujemy serię Sąsiedzi. Jestem razem z paniczem Niko, pod ksywką Niko. No i najpierw wam zaprezentuję moją farmę i wbijcie na kanał od Nikodema, czyli Panicz Niko. No i teraz oczywiście. Dobrze, no to zaczniemy sobie od siewniczka. Piękny. Jeśli się nie mylę, to jest 5 metrów. Tak, 5 metrów. Od Amazona. 5 było. Wiem, co kupowałem. Następne Combine Claas Tucano 580. Nowiutka sztuka. Prosto z salonu. Do tego mamy opryskiwacz od Hardi. Nie wiem, ile jest robocza. Nie wiem, ile jest, ile ma metrów, ale no z 20 będzie. Masejek. 3100 chyba 20, jeśli się nie mylę. Nie, bo ja mam tam w garażu. To weź Zetora. Ale nie ale 60 tej przyczepy od Claasa nie pociągnie. Tu jest... No. Tu mamy jeszcze... Tu mamy <laughs> przeładunkową. To weź jeszcze... Ej, a jeszcze weź tą przeładunkową. Nie wiem, czy ją... No przeładunkowa, no żeby była. Tutaj jest... Spoko. Nie no, sięgnie. Potrzeba, ja idę pokazywać dalej. Tu mamy na bele, tu mamy na worki i tu mamy na taką kosiarę. Tu mamy zgrabiarkę taką wielką. Bardzo wielką. Tu mamy potem taką mini ładowareczkę. Ją złożę z powrotem.
Tu zamykam. No, zamknij się. O, no i od razu tutaj stoi zetorek. Piękny zetorek. Ładnie chodzi. Nie wiem, czy będzie słychać. Nie wiem, czemu nie słychać zetorka, jak chodzi. Coś mi się zepsuło, nie wiem co to. Chwila, zobaczymy. Poczekaj. No to wyjeżdżaj. A jak masz? Czekaj, to gdzie? Tu za... O, czekaj, czekaj, bo się mi zamknęło. Coś mi się tutaj zepsuło, nie wiem co. O. Dobra, tu mamy tego Zetora pięknego. To go zgaszę, żeby nie chodził. No to jedź na to za mną. No bo ja już chciałem robić dawno, tylko nie miałem kiedy, bo wyjechałem. Mnie nie było w domu. Masakra. Ej, ej, skoro przyjedź... Wyschnięte obydwa? To co teraz robić? No nie wiem. No mówiłem ci, sąsiad, a ty nie miałeś czasu. Potrzebowałem twojej pomocy. Mówiłem ci, sąsiad. No dobra, no. No tobie... To muszę kupić pług w takim razie. Nie wiem, czy ktoś nie ma na sprzedaż. Nie, no dobra, no to. To pomożesz, sąsiad? No, spoko. Tak, nie ma problemu. Dobra, jest pięknie. Dobra, no to ja już biorę... Ty... Jeszcze jakby to tutaj mam tu mam chyba przetrząsarkę. O nie. Tu mam tą rozsiewacz. Tu rozsiewacz, tu jest ten owijarka, no i belarka. No to biorę kultywator.
Co mówisz? Ja biorę 30. No. Już ci idę pomóc. Dawaj, jedź. No to a nawet możesz już to poprzestawiać tam. Dobra, to ja już biorę 30, ja już tam jadę. To jedziemy tam na owies, jedziemy. Nie no, ta 30 pięknie chodzi. Ale idzie 20. Pięknie normalnie chodzi. No. To ja się źle podjechałem, sąsiad. To ja już lecę. No to ty zacznij, no, a ja tutaj już lecę. Już.
No. Teraz tu potem od razu zasadzę to. Ja tu od razu potem zasadzę, zaraz pojadę zasadzić. No wiem, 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 wiem. A wrzesień jest, chłopie. Chłopie, wrzesień nie. Ja myślałem, że je jakiś, nie wiem, lipiec. O. No właśnie. A źle pojechałem. No właśnie. No właśnie, to szybko pojedziemy zasadzić. No wezmę tą pszenicę na tym polu. Ej, to zrobimy tak, ja se teraz dokończę. Ja se linię zrobię, dokończę tą linię. A ty mi już pojedziesz zrobić, a ja już pojadę po siewnik zaraz, jak skończę. Okej? Czekaj, to ja ci dam ten siewnik, no to ja ci dam ten kultywator. Albo zamienimy się po prostu ciągnikami, ty weźmiesz 30. Czy wolisz... A, no to. No to ja już tam do ciebie jadę. A jak... Bo jeszcze, ja tu jeszcze... Ja będę musiał jeszcze kupić. Ja będę musiał kupić tą... Ja będę musiał kupić kosiarkę. Mam tylko tą malutką. No wiem, pożyczyłem, ale pewnie sobie ją kupi, co nie? Znaczy... No nie wiem, bo to jest ta stara, którą ty masz, co nie? Więc ja myślę, żeby nie kupić sobie jakiejś takiej nowszej. Nie wiem, takiej... Bo widziałem, w ogóle wiesz, że w markecie, bo tam mamy niedaleko ten market, co nie? No to ja już kończę, więc jest git. Są u mnie w piwnicy są, u mnie w piwnicy są, to przyjedź tam pod piwnicę. Wiesz, że mogłeś przez moją gospę jechać?
No to jakoś przeżyję. Tu. Koszt. Aj, pobierają mi za maszyny utrzymanie, podatki. Masakra. Tu sobie podjadę. O, światło mi zgasło, co się dzieje? O. Nie wiem, czy ten trójkącik szybko zdejmę. Czemu nie mogę zdjąć tego trójkącika? O, jest, zszedł. O, zgasił. Zgasł, o. Jak tam sąsiad, masz już? No dobrze. No i ja właśnie jestem. No to szybko No to... Jaką... O! O! Ale ciężkie, o! Ale ciężkie. Ja cię, o nie. Ciągnę. Uff. Ciężkie. Walczę z tym workiem. To czekaj, lecimy. 3, 2, 1. O, o, o. Idź. Uwaga. Idziemy. Powoli. Góra jest. A, spada, spada. Co to masz za siewniczek ładny? A, piękny. To już zacznij ładować. Ja tylko zgaszę 30. Bo ja biorę teraz tego Zetora. A, światło jeszcze nie zgasi. A i to załaduj mi zaraz. Załadujesz mi zaraz. To... Czekaj, bo tego Zetora muszę.
A ja mam pełny. Ty. Aha, bo ja już ładowałem wczoraj. No to dobra, no to możemy jechać. Ty, mamy problem, bo ja tu nie przejadę przez ten worek. Uff, uff. Jest. Nie dasz rady tą 30? Mogę ci dać coś. Tak? Mogę ci dać tego. O nie. Aha, 60 jedziesz, zapomniałem. Ty 60 masz, zapomniałem. A niech już tak jest. Uszkodziłem sobie pewnie. Czemu te światła nie gasną? O, zgasły? Zgasły. Już tą 60 masz kupioną. Ej, a w ogóle, a chcesz rozsiewacz kupić? Mam na sprzedaż rozsiewacz. No teraz mi się przypomniało, bo chcę nowy sobie kupić. A zgrabiarkę? Aha, tamtą zgrabiarkę chciałeś kupić. Tylko chcę ci powiedzieć, że tamta zgrabiarka nie jest aż taka duża. Jak ta, którą teraz mam. O, działa. No i jadymy. My już skończyliśmy siać zboże z Nikodemem. No właśnie, przed chwilą Nikodem kupił 60. Pewnie dobrze działa. Oczywiście mój Zetor wyruszył do akcji. No i właśnie kończymy ten odcinek. Do zobaczenia w następnym odcinku.